Witajcie moi drodzy, z tej strony Pan Anonim i witam się z wami w kolejnym filmie. I dziś, w związku z tym, że ostatnio mówiłem o tym, jak przy zachowaniu warstw nadal ubrać się stylowo latem, czyli pokrótce co zrobić, żeby zakładając na siebie na przykład garnitur się po prostu nie ugotować, tak dziś przychodzę do Was z materiałem na temat tego, jak wyglądać stylowo przy ograniczonej garderobie. Co mam na myśli? Przywołam taki przykład. Kobiety mają latem prościej. Wystarczy jedna sukienka i tak naprawdę mamy zbudowaną już całą stylizację. W przypadku mężczyzn jest troszeczkę ciężej, a to za sprawą tego, że my z reguły latem ograniczamy się do tylko dwóch elementów, czyli krótkich spodenek, krótkiej koszulki, krótkiej koszuli, tudzież koszuli z podwiniętymi rękawami i tak naprawdę w takim już bardzo mocnym upale na tym kończą się nasze możliwości. A ja dzisiaj pokażę Wam, jak z tej koszulki i spodenek, tudzież koszulki i koszuli wykrzesać coś jeszcze więcej i co zrobić, żeby nawet z takiego prostego, banalnego już do obłędu połączenia wykrzesać coś naprawdę stylowego przy wykorzystaniu odpowiednich elementów garderoby, odpowiednich dodatków. Tak więc ja już nie przedłużam i przejdę do pierwszego tipu, do pierwszych rad, które mam nadzieję pokażą Wam, że to wcale nie jest takie trudne. Co robić, by wyglądać stylowo latem, a przy tym nie nosić na sobie za dużo ubrań? Jak mówię, warstwami fajnie się pracuje i w przypadku nas mężczyzn praca warstwami daje bardziej stylowe stylizacje. O wiele bardziej jest jak na przykład, tak jak ja dzisiaj założymy jakąś odznaczającą się marynarkę, do tego koszulę, t-shirt, cokolwiek, to już pozwala nam na budowanie fajnych, stylowych stylizacji, ale właśnie co w momencie, kiedy nie mamy takiej możliwości i musimy ograniczyć się do minimum. I tu już z radą przychodzi mój pierwszy tip. Mowa oczywiście o butach. Butach. Jeżeli chodzi o buty, to tutaj sytuacja wygląda następująco. Tak naprawdę prosta stylizacja. Załóżmy, że mamy na sobie e, czarny t-shirt, tudzież czarny tank top i do tego białe shorty. Prosta stylizacja, banalna wręcz. I do tego możemy dobrać na przykład takie loafersy. Tak naprawdę już widzicie, te buty robią nam cały look. Te buty sprawiają, że ten look nie wyda się już taki banalny i prosty, tylko będzie już nieco bardziej stylowy, będzie już nieco lepiej się prezentować. Do tego na przykład możemy pobawić się z torbami. Ja wiem, że tutaj e, większość panów może nie jest na tyle odważna, żeby eksperymentować czy to z kopertówkami, czy jakimiś małymi portfelami, które mogą służyć jako taka ciekawa torba, jako ciekawy pomysł na ożywienie stylizacji. Tym bardziej latem, gdzie nie mamy zbytnio gdzie chować wszystkich rzeczy, które z reguły chowamy po kieszeniach, bo mamy ich po prostu ograniczoną ilość, no to tutaj na przykład do tych butów i do tego zestawu dobieramy jakąś ciekawą czarną torbę kopertową i mamy już super zestawienie. Torbę kopertową tudzież saszetkę i mamy już naprawdę super zestawienie. Tak więc jeżeli chodzi o buty, to tutaj latem mamy gamę naprawdę mokasyny, loafersy, ciekawe sneakersy, tak naprawdę tego jest multum, więc wcale nie musimy ograniczać się do, broń Boże, gumowych klapek, czy broń Boże do jakichś po prostu zwykłych, przeciętnych butów, tylko ta gama obuwia, które możemy latem nosić, którym możemy bawić się w takich stylizacjach, jest naprawdę spora, tak więc moja pierwsza rada to oczywiście ciekawe buty i do tego torba, kopertówka, saszetka, co tam wolicie, tak by to wszystko było w ciekawy sposób ograne. Tutaj pamiętajcie, by nie nosić do takiego zestawienia, broń Boże, teczek, broń Boże, aktówek, bo to będzie po prostu wyglądać źle. Jeżeli już chcecie do tego zestawienia podłączyć torbę, to niech będzie to na przykład właśnie ciekawa kopertówka, czy tam ciekawa saszetka, czy coś, e, czy na przykład nerka, nerki, czy różne te torby przepasane przez pas, e, są również ciekawym rozwiązaniem na ożywienie stylizacji. Tak więc jeżeli chcecie gdzieś schować wszystkie rzeczy, które do tej pory chowaliście po kieszeniach, a do tego mieć coś fajnego, stylowego, no to to oczywiście jest sprawdzona i bardzo dobra rada. Numer dwa, tip, który naprawdę ożywia każdą stylizację bez wyjątku. Mowa oczywiście o biżuterii. I tak naprawdę, moi drodzy, nie musi to być złoto, srebro, diamenty i inne tego typu szlachetne kamienie. Wystarczy zwykła biżuteria typu fashion, czyli biżuteria wykonana na przykład ze stali. I tutaj proste działanie. E, mamy prostą stylizację, załóżmy tank top i shorty, tank top i długie spodnie, koszulka i shorty, koszulka i długie spodnie, czy na przykład koszula i długie spodnie, koszula i shorty, jeden, e, jedno. Tak naprawdę chodzi o to, że zakładając do tego na przykład dwa łańcuszki, do tego jakieś ciekawe bransoletki, już tworzymy coś, co jest bardziej stylowego, już ożywiamy naszą stylizację i tak naprawdę z zwykłego, takiego prostego, banalnego looku ta stylizacja staje się czymś już bardziej personalnym, bardziej stylowym, czymś, co już klasyfikuje ją w kierunku takiego bardziej personalnego stylu, bo to my wybieramy tę biżuterię, to my tą biżuterią, można powiedzieć, siebie określamy. Tak więc warto tutaj poświęcić nad tym trochę uwagi. Myślę, że w Polsce biżuteria nie jest już takim tematem tabu jak kiedyś, gdzie kiedyś o mężczyźni ograniczali się zazwyczaj do łańcuszka, który dostawali na pierwszą komunię świętą. Nie. Teraz rzeczywiście to idzie w dobrym kierunku i coraz więcej mężczyzn decyduje się na ożywianie swojej, swoich stylizacji właśnie za pomocą biżuterii. Tak więc według mnie to jest świetny tip. I oczywiście do tego wszystkiego, jeżeli już pozostajemy w rydzach biżuterii i jeżeli chcemy jeszcze ożywić tę stylizację, to tutaj, moi drodzy, czapki i kapelusze. Czapki i kapelusze, creme de la creme, jeżeli chodzi o ożywianie stylizacji, dla mnie coś świetnego. Tak naprawdę latem słomiany czy tam pleciony kapelusz do polówki, do e, jakichś spodni w ciekawy wzór garniturowych, do loafersów będzie wyglądać świetnie. A nawet do takiego zestawienia, o którym mówiłem, czyli tank top, shorty, tank top i długie spodnie, do tego trochę biżuterii i czarny kapelusz, będzie to wyglądać po prostu świetnie. Tak więc kapelusze, czapki nie dość, że chronią nas przed słońcem, to jeszcze będą świetnym i ciekawym dodatkiem, jeżeli mówimy o takich letnich stylizacjach. Tak więc dla mnie to jest kolejny tip, kolejny plus i ja już przechodzę do następnego. Tip, moi drodzy, to jeden z moich ulubionych po prostu najświętszych, najlepszych tipów na lato. Tipów, które ja używam zarówno latem, zimą, jesienią, nieważne czy są chmury, czy jest słońce, nieważne. Mowa o okularach przeciwsłonecznych. I tutaj, moi drodzy, sytuacja wygląda tak, ja zawsze powtarzam, ja jestem zakręcony na punkcie okularów przeciwsłonecznych i o ile na zdjęciach czy w filmach mnie w okularach przeciwsłonecznych nie widzicie, bo nie miałoby to sensu, poza tym lampy by się odbijały, natomiast ja na co dzień nie wyobrażam sobie żyć bez okularów przeciwsłonecznych. I jeżeli chodzi o dni, no to rzadko zdarzają się dni, no chyba rzeczywiście zimą, gdzie ja bez tych okularów przeciwsłonecznych z domu wychodzę, a tak zazwyczaj mam je na nosie, nawet się śmieję, zawsze zarzucam taką zabawną anegdotkę, że ja nawet będę pochowany w okularach przeciwsłonecznych, tak więc to tak słowem, to tak żartem, ale skupimy się na sednie. Tak naprawdę, moi drodzy, można nawet dobierać swój look pod okulary przeciwsłoneczne i to też będzie super zagraniem. Okulary przeciwsłoneczne sprawiają, że nawet jak je założymy, nie wiem czy wy tak macie, ale ja tak mam, to od razu wydaje mi się, że ten look jest bardziej dopracowany, jest on bardziej taki, wiecie, z wydźwiękiem, z pazurem, więc okulary przeciwsłoneczne latem, zimą, nieważne, zawsze warto przy sobie mieć, zawsze warto mieć kilka dobrych, dobrze dobranych par z dobrym filtrem najlepiej okularów przeciwsłonecznych, bo one również w ciekawy sposób potrafią zmienić naszą stylizację i sprawić, że z takiej prostej, minimalnej e, stylizacji, która niczym specjalnym się nie wyróżnia, jesteśmy w stanie stworzyć naprawdę świetny look. Tak więc okulary przeciwsłoneczne, moi drodzy, jakbym miał wybrać jeden tip z tych wszystkich, to poza butami, do których mam ogromną słabość, okulary przeciwsłoneczne byłyby tym numerem jeden. Tak więc, moi drodzy, o tym pamiętajcie. A zostając przy okularach, wspomnę też o zerówkach, bo jeżeli niekoniecznie chcemy nosić na przykład okularów e, przeciwsłonecznych w pochmurny dzień, tudzież okularów półprześwitujących, które ja akurat bardzo uwielbiam, bo one się świetnie sprawdzają zarówno na chmury, jak i na słońce. E, Mam jeden swój ulubiony model, tu gdzieś się Wam wyświetli, no to możemy postawić na zwykłe zerówki. I tutaj zauważcie, jak zwykłe zerowe okulary potrafią zmienić wyraz naszej twarzy, potrafią zmienić całą stylizację i sprawić, że wydaje się ona bardziej dopracowana. Tylko tutaj warto pamiętać, że zerówki to nie są okulary, które nosimy na co dzień i je dobieramy tylko do poszczególnych stylizacji. Nie przyzwaj-, nie przyzwyczajajcie się do nich na co dzień, ale nie wiem, czy macie taką anegdotę. Ja pamiętam, że jak byłem w szkole, w szkole podstawowej, to zawsze jak ktoś, kto nosił cały czas okulary, ściągał je, to miałem wrażenie, jakby to była zupełnie inna twarz. Tak więc ja uważam, że zabawa z okularami, nie tylko tymi przeciwsłonecznymi, ale i zerówkami, jest świetnym pomysłem na zmianę stylizacji, na jej większe ożywienie. Tak więc pamiętajcie o tym, że okulary też są świetnym sposobem na to, by się tym wszystkim po prostu ciekawie pobawić.
Koniec, mój ostatni tip, ale tip, którego z jednej strony najbardziej bałem się zamieścić na tej liście, mimo że jestem osobą nieustraszoną, to wydaje mi się, że jeszcze polskie ulice nie są na to gotowe, a zagraniczne, czy święta mody męskiej, Pitti Amo, czy inne tego typu wydarzenia już są i stąd czerpałem inspirację. Mowa oczywiście, moi drodzy, o apaszkę. Apaszkę w męskim wydaniu. Jeżeli ja pojawiłem się na pokazie M M C, na nowej kolekcji na jesień i zimę, właśnie w apaszce, dostałem potem od Was mnóstwo pytań w D M-ach na Instagramie, skąd ona jest, co to jest, czy to jest apaszka, czy ciekawie zawiązany krawat. Moi drodzy, to była apaszka. Jeżeli chodzi tutaj o apaszki, to ja czerpałem inspirację, tak jak mówię, z zagranicy. Kiedyś przeglądałem zdjęcia mm, z Pitti Amo, to jest święto mody męskiej i właśnie na tym święcie pojawiły się wszelkiego rodzaju apaszki w ciekawy sposób związane już do takich banalnie prostych stylizacji, bo to jest dodatek, który zawiążecie do rozpiętej koszuli i marynarki. To jest dodatek, który możecie ubrać do prostej, minimalnej polówki i to też będzie wyglądać świetnie. I to jest dodatek, który możecie nawet nosić do t-shirtu i to również bardzo dobrze wygląda. Tak więc jeżeli chodzi o apaszki, czyli coś, co z reguły kiedyś było przeznaczone dla kobiet, to myślę, że w tym męskim wydaniu te apaszki również świetnie wyglądają. I jeżeli nie boicie się takich ciekawych połączeń, jeżeli nie przerażają Was takie połączenia, które, no wiadomo, w Polsce, nazywajmy rzeczy po imieniu, przypiszą Was do pewnej grupy społecznej, ale to jest akurat polskie myślenie, na to nic nie poradzimy. Natomiast jeżeli nie boicie się takich stylowych połączeń, to szalejcie. Ja uważam, że apaszka będzie świetnym pomysłem, zawsze to ciekawy sposób ożywia stylizację, tak więc jeżeli chcecie spróbować, to ja oczywiście Wam to polecam, bo mówię, w moim przypadku ta, ta apaszka wywołała niemałe zamieszanie, tak więc jeżeli chcecie coś bardziej stylowego, no to tutaj myślę, że apaszka będzie doskonałym pomysłem na ożywienie prostej letniej stylizacji. Drodzy, na dziś to niestety już by było wszystko. Mam nadzieję, że nie macie po tym materiale niedosytu, ale jeśli macie, to na dole w linkach znajdziecie link do mojego bloga, gdzie specjalnie dodatkowo wyselekcjonowałem dla Was artykuły powiązane z dzisiejszym tematem. Tak więc znajdziecie tam co nieco więcej o tematach na temat tego, jak wyglądać stylowo latem. Tak więc ja oczywiście odsyłam Was do opisu, bo w opisie również jest link do moich mediów społecznościowych. Tam jest też również link do mojego Instagrama, gdzie nieraz pojawiają się ciekawe kody rabatowe do różnych marek, tudzież relacje z ciekawych wydarzeń. Tak więc jeżeli jeszcze mnie tam nie obserwujecie, to zachęcam Was do nadrobienia zaległości. Uwaga, taka mała informacja. Ostatnio na moim profilu pojawiła się, pojawiła się storka, pojawiły się story, które e, poopisują Wam, pokazują, przedstawiają Wam jeden wybrany przeze mnie zapach. Te story będzie pojawiać się kilka razy w tygodniu, tak więc jeżeli chcecie być na bieżąco z jakimiś ciekawostkami ze świata perfum, tudzież poznawać nowe kompozycje zapachowe i być zawsze na bieżąco i niekoniecznie czekać na recenzję na YouTube, no to zachęcam Was do zajrzenia właśnie na mój Instagram. Tutaj jeszcze raz wyświetli Wam się, jak na tym Instagramie się nazywam.
Ja oczywiście na sam koniec nie pozostaje mi nic innego, jak zachęcić Was do subskrybowania, lajkowania, komentowania, a także do naciśnięcia dzwoneczka. Was to nic nie kosztuje, a mi pokazuje to, że to, co robię, idzie w dobrym kierunku, to, co robię, daje Wam e, nowe możliwości, daje Wam inspirację. Jak widzę nowego subskrybenta, zawsze na mojej twarzy pojawia się ogromny uśmiech, tak więc jeżeli możesz, to zrób to właśnie teraz, wiesz co robić, wiesz gdzie kliknąć. Ja oczywiście na sam koniec życzę Wam składania udanych, dobierania składania udanych letnich stylizacji, e, tego, żebyście przetrwali te nie lada upały. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym filmie.